Bezpieczeństwo nasze i naszych bliskich stawiamy zawsze na pierwszym miejscu. Dodatkowo moda na inteligentny dom oraz niskie ceny kamer monitorujących przyczyniły się do wzrostu ich popularności. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się T P-Linkowi N C dwieście dwadzieścia oraz Xiaomi Y I Home Camera. Bierzemy jeszcze łyk wody i zaczynamy. Jak zwykle zacznijmy sobie od wyglądu i specyfikacji na papierze. Tutaj nie ma tak wyrównanych szans jak w przypadku kamer sportowych, które porównywaliśmy jakiś czas temu. Xiaomi wypada zdecydowanie lepiej pod względem parametrów technicznych. Posiada szerokokątny obiektyw sto jedenaście stopni, nagrywa w H D, posiada tryb pracy nocnej, ma slot na kartę microSD oraz głośnik i mikrofon. W T P-Linku sprawa wygląda troszeczkę inaczej. Mamy tutaj tylko jakość S D, czyli sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. Nie mamy głośnika, jedynie mikrofon. Obie kamery wyglądają bardzo podobnie. Moim zdaniem Y I wygląda bardziej futurystycznie. Przyjrzyjmy się bliżej kamerom. W Xiaomi mamy slot na kartę microSD, z tyłu przycisk do resetowania oraz kod Q R, w którym zakodowane są numery seryjne naszego urządzenia. Na dole mamy port microU S B i tutaj kolejna zaleta Y I. Możemy ją zasilać na przykład z powerbanka. Dobre, jeśli ktoś chciałby nam odłączyć prąd i tym samym pozbawić zasilania kamery. Obiektyw jest przymocowany do cienkiego kawałka plastiku, zajmuje niewiele miejsca, osobiście bardzo mi się podoba. Podstawka jest duża i masywna, spokojnie można postawić ją na tarasie na wietrze i stabilnie utrzyma kamerę. Szkoda tylko, że nie posiada ona mocowań do ściany. Niestety regulacja kamery dostępna jest tylko w pionie, także możemy ustawić kamerę tylko w sposób, jaki widzicie w tej chwili. Zerknijmy teraz na T P-Linka. Kamera jest większa i bardziej masywna, wygląda trochę jak ojciec Xiaomi. Tu jest troszeczkę mniej do opowiadania, ponieważ nie mamy slotu na kartę pamięci oraz możliwości podłączenia kabla U S B. Jest za to port R J czterdzieści pięć oraz zasilający. T P-Link daje przedłużacz do kabla, więc w sumie ma on około dwóch metrów. Ten w zestawie Xiaomi także. Podoba mi się za to możliwość regulacji. Mamy tam głowicę kulową, która pozwala na ustawienie kamery w dowolnym położeniu. Podstawka T P-Linka posiada mocowanie do ściany oraz jest na tyle masywna, żeby utrzymać kamerę bez problemu. Kiedy zerkniemy na tył, zobaczymy tam mikrofon oraz przycisk W P S służący do szybkiego i łatwego połączenia się z routerem Wi-Fi. Dobra, koniec tego przynudzania. Skonfrontujmy ze sobą te dwie kamery. Zacznijmy sobie od sprawdzenia mikrofonu. Wszystkie pliki nie są modyfikowane, zakłócenia w obrazie T P-Linka są spowodowane brakiem karty S D i przez to, że pliki są bezpośrednio przesyłane przez internet na nasz telefon, no to czasami zdarzą się zakłócenia.
Takie jest opóźnienie w przesyle danych. Tak słychać mnie z kamery Xiaomi, a tak z T P-Linka. Takie jest opóźnienie w przesyle danych. Tak słychać mnie z kamery Xiaomi, a tak z T P-Linka.
Żeby sprawdzić jeszcze ten wbudowany głośnik w Y I, który jak twierdzi producent służy między innymi do usypiania dzieci, wyszedłem do drugiego pokoju i użyłem swojego wrodzonego talentu do śpiewania.
W las kotek na płotek i mruga. Ładna to piosenka niedługa. Niedługa, nie krótka, lecz sam raz.
A ty mi, koteczku, suba dasz.
Jak słyszycie, tym głośnikiem można co najwyżej obudzić, a nie uśpić dziecko, ewentualnie przestraszyć złodzieja. Jeśli jeszcze nie zasnęliście, to sprawdźmy, która kamera uaktywni jako pierwsza tryb nocny. W tym celu zgaśmy sobie światło i wygrało Xiaomi. T P-Link jeszcze chwilę dostosowywał się do trybu nocnego, co możecie zauważyć przez dość niewyraźny i mrugający obraz. Teraz możecie zobaczyć, jaką powierzchnię nagrywa Xiaomi, a jaką T P-Link. Pozwolicie, że z oczywistych względów nie będę podpisywał, który obraz to który. Pozwólcie też, że utnę troszkę obraz Y I, teraz sprawdźmy sobie coś innego. Najtrudniejsze warunki są w nocy. W tej chwili zobaczymy, jak obie kamery nagrywają w całkowicie ciemnym pokoju. Jesteście w stanie dostrzec, od jakiego telefonu pudełko trzymam? Jeszcze szybki taniec, ujęcie z bliska i dostosowywanie jasności. Ok, możemy przechodzić do aplikacji. Jeśli chodzi o apkę Xiaomi, ma ona sporo możliwości. Jest dostępna na Androida oraz na iOS. Z ciekawszych funkcji, które mi się spodobały, są to powiadomienia o ruchu, możliwość przeglądu timeline'u i co ciekawe, mamy zaznaczone na nim, kiedy kamera wykryła ruch i go zarejestrowała. Mamy dostęp do wszystkich powiadomień oraz podgląd siedmiosekundowych klipów, gdzie coś się dzieje na kamerze. Możliwość zrobienia zdjęć oraz nagrania filmu, który zostanie zapisany w pamięci naszego telefonu. Możemy także dzielić się z obrazem z naszej kamery, wystarczy tylko wysłać znajomym kod Q R. Aplikacja oferuje nam naprawdę sporo ustawień, od ochrony hasłem, ustawieniami, w jakich godzinach ma działać, po możliwości obrotu obrazu oraz ustawienia strefy, w której ma reagować na ruch. Podłączenie kamery także jest bardzo łatwe, wystarczy kilka kliknięć i gotowe. Niestety nie ma możliwości podglądu obrazu kamery przez W W W. Jeśli chodzi o aplikację T P-Linka, jest dużo skromniej, niestety nie mamy możliwości podglądu tego, co nagrała kamera ze względu na brak karty S D. Jeśli chcemy coś zarejestrować lub zrobić zdjęcie, musimy mieć cały czas włączoną aplikację w telefonie, który pełni wtedy rolę rejestratora. W aplikacji zmienimy tryb z dziennego na nocny, włączymy nagrywanie, zrobimy zdjęcie, przybliżymy obraz czterokrotnie oraz sprawdzimy stan połączenia oraz nazwę naszej kamery. Niewątpliwą zaletą kamery jest dostęp do usługi T P-Link Cloud. Dzięki tej chmurze możemy zalogować się przez W W W i zobaczyć, co aktualnie dzieje się z naszym domem, który monitoruje kamera. W T P-Linku wykryty ruch może być wysyłany na serwer F T P lub na naszego maila. W ciągu dwóch tygodni testów kamery zarejestrowały prawie dwa tysiące osiemset krótkich klipów. Wyobrażacie sobie tyle maili na skrzynce? Podsumowując, obie kamery są ciekawą propozycją na monitoring domu. Xiaomi posiada szerokokątny obiektyw, ma slot na kartę S D, mikrofon i głośnik, łączy się przez Wi-Fi oraz nagrywa w H D.
No i może być zasilona powerbankiem. Kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych i należy do tego doliczyć jeszcze około trzydzieści złotych na kartę microSD. T P-Link posiada Wi-Fi i może pełnić jednocześnie funkcję wzmacniacza sygnału naszej sieci. Możemy go podłączyć kablowo, mamy mocowanie do ściany, powiadomienie na maila, jest też tańszy od Xiaomi, bo kosztuje dwieście złotych. Jak zawsze przedstawiamy Wam suche fakty, a to Wy podejmujecie decyzję. Zapraszamy do dyskusji w komentarzach, jeśli macie do nas jakieś pytania, śmiało piszcie. Zostawcie też łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał oraz subskrybujcie kanał, by być na bieżąco. Czołem!